Bonjour tout le monde, dzień dobry, witajcie w kolejnym domowym vlogu. Wydaje mi się, że dawno takiego vloga nie było. Ostatnio pojawiały się filmy tematyczne o Igrzyskach Olimpijskich, które już niedługo będą miały miejsce w Paryżu, albo spacery po Paryżu. No a dzisiaj zdecydowałam, że odezwę się do Was tak mniej oficjalnie, bardziej na luźno. Ten vlog, wydaje mi się, będzie posklejany z paru dni, bo w zasadzie nic ciekawego się u nas nie dzieje, a wiadomo, przez parę dni można więcej ciekawego materiału nazbierać. Dzisiaj wybieramy się z Nadią do centrum, odwiedzimy nowy sklep, nowy market. W centrum miasta otwarto bodajże u nas Carrefour. Także już nie przedłużając, idziemy zwiedzać i zabieramy Was oczywiście ze sobą. Wróciłyśmy właśnie ze sklepu. Stwierdziłam, że pokażę Wam, co kupiłyśmy. Nie ma tego dużo, bo ja właściwie chciałam tylko iść zobaczyć, co w tym sklepie jest. No ale co nieco kupiłam. Zaczniemy od czajnika. W zasadzie kupiłam go już przy wejściu do sklepu za jakieś śmieszne pieniądze. Kosztował bodajże 6 czy 7 euro. Jest dosyć spory, 1,8 litra, firmy Miele Germany. Osoby, które oglądają mnie z Niemiec, proszę dajcie znać, czy to jest jakaś dobra firma, czy taka sobie. Ja stwierdziłam, że kupię sobie właśnie taki czajnik jakiejś nieznanej firmy, bo ostatnio mieliśmy czajnik Moulinexa, też ze stali nierdzewnej i słuchajcie, po paru miesiącach użytkowania on sobie po prostu zardzewiał w środku, więc stwierdziłam, że tym razem stawiam na jakąś nieznaną firmę, być może będzie lepszy. Później kupiłam lalkę typu Barbie dla Nadii. Ta lalka była na promocji, kosztowała bodajże 2,50, ale tego typu lalki potrafią być o wiele droższe. Nadia jeszcze takiej lalki nie miała, więc chciałam sprawdzić, czy już stała się fanką lalek, czy jeszcze nie. Czy raczej jest jak ja w jej wieku, w dalszym ciągu woli autka. Zakupiłam też chipsy z soczewicy. Słuchajcie, one są pyszne, szczególnie te o smaku ziół, szczypiorku, pietruszki. One mają o wiele mniej kalorii i o wiele mniej tłuszczu niż zwykłe chipsy, a są naprawdę pyszne, więc kupiłam.
Dalej mamy serek typu almette ze szczypiorkiem i ziołami. Później kupiłam sobie hummus, bo miałam na niego ochotę, w domu nie było. Dalej mam, słuchajcie, hennę. Kupiłam z sentymentu, bo hennę tej marki użyłam na swoich włosach jako pierwszą. Oczywiście kolor acajou, czyli kolor mahoniowy. Tutaj mam coś a la serek wiejski. Ja co prawda polowałam na serek wiejski z Danona, ale nie było, więc kupiłam coś takiego. Fesel. I słuchajcie, to jest coś pomiędzy twarogiem a serkiem wiejskim. Konsystencją i smakiem najbardziej temu odpowiada. I tak sobie myślę, że może fajnie by było zrobić z tego sernik albo pierogi. Jeszcze nie próbowałam, raczej do tej pory robiłam sernik i pierogi z czegoś, co nazywa się fromage blanc. On ma konsystencję jogurtu. I słuchajcie, wzięła mnie ochota na mięso, a dokładniej na kabanosy. Te kiełbaski oczywiście, one obok polskich kabanosów nawet nie leżały, bo polskie kabanosy to spotkać można albo w polskim sklepie, albo na polskim stoisku. No ale w smaku też są dobre. Tutaj mam wersję 100% mięsa z kurczaka. Także jeśli mieszkacie we Francji, jeśli macie ochotę na kabanosa, a nie macie dojścia do polskiego sklepu, to polecam Wam właśnie takie kiełbaski. I tutaj zakupiłam też sobie suplement diety, drożdże piwne bodajże po polsku to się nazywa, z dodatkiem selenu. To wystarcza mniej więcej na 1,5 miesiąca. Ten suplement pomaga na skórę, na włosy i paznokcie. Ja już go kiedyś testowałam, moim zdaniem bardzo fajnie się sprawdza i nie kosztuje majątek, bo 5 czy 6 euro. I tutaj może taka ciekawostka, we Francji nie można sobie w markecie kupić leków, czy to przeciwbólowych, czy to żadnych innych. Niestety, a takie suplementy diety od czasu do czasu się zdarzają. Mam wrażenie, że ostatnio nawet bardzo często i jest ich coraz więcej.
I słuchajcie, kończąc temat zakupów, parę słów na temat tego sklepu, w którym dzisiaj byłyśmy. Byłyśmy, jak już pewnie wcześniej mówiłam, w Carrefourze. Carrefour u nas w centrum handlowym otwarto w miejscu innego marketu, marketu Géant. Z tego co kojarzę, sklepy Géant we Francji zbankrutowały i zostały wykupione przez Carrefour, Auchan czy Intermarché. U nas otworzono Carrefour i powiem Wam, bardzo fajny sklep. Nie ma on nic wspólnego z tym Géant, który był tam wcześniej. Ten Géant przez ostatnie lata miał parę problemów, dosyć sporych. Klientów tam było coraz mniej, ceny coraz wyższe. No dlaczego? Mieli poważne problemy z higieną. W ciągu ostatniego roku odpowiednik polskiego sanepidu Zamknął ten sklep dwa razy z powodów właśnie sanitarnych. Były tam szczury, jakieś inne insekty. To nie jest tutaj nowość, ale ten sklep naprawdę był brudny. Ja mieszkam w departamencie 95 i nasz prefekt ostatnio bardzo mocno kontroluje, czy to różne sklepy, czy to różne restauracje. I tam, gdzie jakieś problemy z higieną, czy jeszcze z czymś innym są, to oczywiście te lokale są zamykane na czas doprowadzenia lokalu do stanu używalności. I ostatnimi czasy naprawdę wiele lokali czy sklepów zostało zamkniętych. Ja też niedawno czytałam raport i w zasadzie okazało się, że jeżeli chcemy iść zjeść w restauracji, to najlepiej zjeść w fast foodzie typu McDonald's, Quick czy KFC, bo te fast foody pod względem czystości, higieny nie mają właściwie sobie nic do zarzucenia i nigdy przez naszego prefekta jeszcze nie zostały zamknięte. Jak pewnie widzieliście na przebitkach, już w Carrefourze pojawiło się wiele gadżetów związanych z Igrzyskami Olimpijskimi. W zasadzie czy to w Carrefourze, czy to gdzie indziej, w innych marketach czy sklepach, na przykład z ubraniami, nie zauważyłam, żeby ludzie jakoś szczególnie to kupowali, ale ja myślę, że sobie jeszcze jakiś gadżet zakupię. Jak zapewne kojarzycie, ja już sobie zakupiłam tą maskotkę olimpijską Phryge, ale czaję się jeszcze na coś innego, ale nie bardzo wiedziałam, co sobie wybrać. Muszę się zastanowić i coś tam jeszcze sobie dokupię. Ja co prawda nie jestem fanką sportu, ale jakieś tam gadżety związane z ważnymi wydarzeniami w historii lubię sobie zakupić. Co by nie mówić, taka olimpiada jest no, ważnym wydarzeniem, więc uważam, że coś z nią związanego warto mieć, żeby pokazać później potomstwu. Ja naprawdę lubię kolekcjonować rzeczy związane z jakimiś ważnymi wydarzeniami. Na przykład jeszcze będąc w Polsce, kiedy zmarł Jan Paweł II, zakupiłam sobie jakąś pamiątkową gazetę właśnie o papieżu. Później, kiedy wydarzyła się katastrofa samolotu prezydenckiego w Smoleńsku, też sobie jakąś tam gazetę z pamiątkami, ze zdjęciami zakupiłam. No i już tutaj na przykład po zamachach z 2015 roku też sobie zakupiłam numer gazety Charlie Hebdo, który właśnie został wydany, by oddać hołd ofiarom zamachów, tym osobom, które zostały właśnie w redakcji tej gazety zamordowane. No i tak uważam, że jeżeli chodzi o igrzyska, też warto jakiś gadżet z nimi związany mieć.
Pata. Pata. Pata.
Słuchajcie, ta pogoda u nas ostatnio jest naprawdę słaba. Albo cały czas leje, albo nie leje, ale nie ma słońca. No nie fajnie, biorąc pod uwagę, że mamy już końcówkę maja, początek czerwca. Ja zwykle w tym okresie już chodziłam opalona, a teraz w ogóle nie ma się gdzie opalić. No ale trudno, miejmy nadzieję, że ta pogoda w najbliższych dniach już się polepszy. Zapowiadają, że tak ma być, nie zapowiadają jakichś wielkich upałów, ale termometr ma wskazać ponad 20 stopni, więc super. Pogoda w Paryżu to ostatnio gorący temat, nie tylko rozmów na ulicy, w sklepie czy między znajomymi, ale też w telewizji. Podobno ostatnio taka pogoda wiosną była w roku 1800 którymś, czyli naprawdę bardzo dawno. Zwykle o tej porze roku w Paryżu jest już bardzo ciepło. Bywa, że termometr pokazuje ponad 30 stopni, a tak naprawdę w tym roku wiosną mieliśmy bodajże 10 słonecznych dni, czyli naprawdę niedużo. I poza faktem, że wielu ludzi ta pogoda wprawia pewnie w stany depresyjne, bo pomyślcie sobie, już za 4 miesiące jesień i znowu będzie lało. No to w tym roku Paryż ma jeszcze inny problem. Nie wiem, czy pamiętacie mój film o skandalach związanych z igrzyskami. Ja tam wspominałam, że pani mer Paryża, ona zadeklarowała się, że ona się w Sekwanie wykąpie, żeby pokazać, że sportowcy w tej Sekwanie mogą spokojnie pływać, że ta woda nadaje się do pływania, absolutnie nie jest trująca. I to nie był żart, bo pani mer naprawdę się planuje w tej Sekwanie wykąpać. Bodajże już niedługo, bo 23 czerwca. Ale problem polega na tym, że tego deszczu ostatnimi czasu spadło naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i wydaje mi się, że te sprzęty, które zostały zainstalowane po to, żeby Sekwanę oczyszczać, one nie do końca dają radę. Być może dlatego, że no nie planowano, że w maju czy czerwcu spadnie jeszcze tyle deszczu. No i ostatnio na przykład wykryto jakieś bakterie, bodajże coli. I znowu jest problem, co zrobić, żeby ta woda <laughs> nadawała się do pływania. Wydaje mi się, że mimo wszelkich skandali, kontrowersji, oni jakoś z tego wybrną. Pani mer się w tej Sekwanie wykąpie, sportowcy też, jakoś to będzie. Nie wiem jak, ale Francuzi jakoś zawsze z takich sytuacji wychodzili cało, więc no myślę, że i tym razem na pewno się wszystko uda.
Słuchajcie, dzisiaj taki vlog dosyć zakupowy, ale przyszło moje zamówienie z Temu, więc stwierdziłam, że Wam pokażę. Temu to jest taka aplikacja, coś a la AliExpress. To jest moje pierwsze zamówienie i powiem Wam, że no, jestem zadowolona. Tutaj pierwsza rzecz, dla której właściwie złożyłam to zamówienie, jest to butelka dwulitrowa. Ja ostatnio mam dosyć spore problemy z piciem wody, mimo że wcześniej piłam dosłownie jak smok od 2-3 lat, naprawdę mam problemy i stwierdziłam, że taka butelka mi w piciu wystarczającej ilości wody pomoże. Ja zapłaciłam za nią około 3 euro, a podobną widziałam w Primarku, w zasadzie nie podobną, tylko identyczną, nawet identycznie zapakowaną, tamta kosztowała 10 euro, no a 10 euro za zwykłą butelkę, po prostu ze zwykłą miarką, no dla mnie to za drogo, a 2-3 euro, dlaczego nie? Więc tak, tutaj mam rzemyk. Powiem Wam, że nawet nie wiem, gdzie by można taki rzemyk stacjonarnie kupić. Na Temu był, więc sobie zamówiłam. Mam zawieszkę, a zwykły łańcuszek by z nią wyglądał źle, więc stwierdziłam, że zamówię sobie taki rzemyk. Tylko trochę nie doczytałam, myślałam, że będzie odrobinę dłuższy, ale akurat na tą zawieszkę będzie w sam raz. Tutaj mam zabawkę dla Nadii, taki a la kalejdoskop. Pan, do którego chodzimy z Nadią na zajęcia, ma podobny, Nadia go uwielbia. No a że tutaj wyświetlił mi się w proponowanych, to od razu wzięłam. I słuchajcie, ostatnia rzecz, tutaj mamy rękawice do samoopalacza. Ja nigdy wcześniej takich specyfików nie stosowałam, ale w tym roku wiosna jest naprawdę tragiczna, prawie cały czas leje, więc no powiedzmy sobie szczerze, wyglądam jak trup, ja zwykle jestem blada. No a wypadałoby już się trochę opalić. Ja niedawno zainwestowałam w samoopalacz i nawet byłam zadowolona z efektu, aczkolwiek wyczytałam, że lepiej, żeby nakładać go taką oto rękawicą. Ja stacjonarnie w marketach nie widziałam takiej rękawicy. Być może znalazłabym w Sephorze, ale tam pewnie kosztuje miliony monet. A tutaj kosztowała zaledwie nieco ponad 1 euro, więc na 2-3 razy, czyli tyle, ile będę potrzebowała użyć tego samoopalacza, powinna się sprawdzić.
Także tak, to są moje zakupy, nie ma ich dużo. Przetestowałam sobie stronę Temu, aplikację Temu w zasadzie. Jestem zadowolona. I dajcie znać, czy Wy też z tej aplikacji korzystacie, co udało Wam się zamówić i czy jesteście zadowoleni.
Masz tu, weź tu babie, tu, o. Trzymaj.
Niam.
No.
Niam.
Mniam.
Mniam!
Mniam.
Dobre?
No, na razie nie, poczekaj.
Nie zostaw.
Zobacz, trzymaj tu. Tu. No, musisz sobie zrobić.
O,
No, zobacz, musisz sobie takie zrobić, jak baba zrobiła. No.
o Champs-Élysées. O Champs-Élysées.
Mamo. Tato.
Ciastko.
Tasko.
No. Ale ciastko. Kopytko. Cienkie kopytko. Cienkie kluseczki. Będziemy jeść. Nadia będzie jadła?
No na pewno.
Co? Lubuś, spróbujesz? Co tu babie się udało zrobić, czy nie? Stop. Stop.
Od momentu, kiedy zaczęłam tego vloga nagrywać, minęło już parę dni. Faktycznie w końcu pogoda, jaką zapowiadali, się sprawdziła. Wyszło słońce. Czasami jest ono ukryte za chmurami, ale jest. I w końcu można wychodzić na długie spacery. Jak już widzieliście na przebitkach, mamy gości, przyjechali moi rodzice, więc skorzystamy sobie trochę i spędzimy trochę wspólnie czasu. Podszkolimy też język polski, nie tylko Nadia, ale ja też, bo zdarza mi się czasami zapomnieć, ale tak, ja zdaję sobie z tego sprawę. Niestety lata na emigracji robią swoje, mimo że czytam dużo książek, że oglądam jakieś programy w telewizji, filmy, no niestety pewnych rzeczy nie da się zahamować. Takim właśnie akcentem językowym chciałabym zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Oczywiście, jeżeli ten vlog Wam się podobał, proszę Was o lajki. Subskrybujcie kanał, jeżeli tego nie robicie. Widziałam, że ostatnio przybyło Was całkiem sporo, także witam wszystkie nowe osoby na kanale. No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z Paryża. A bientôt!